Cześć, witajcie. Dzisiaj odcinek taki troszeczkę nietypowy. Ogólnie myślałem, czy nie zrobić osobnego kanału, aby wrzucać tego typu odcinki, ale w sumie uznałem, że i tak ten kanał stoi tak dosyć pusty, mało co na niego wrzucam, więc uznałem, że o, jest ten kanał, więc na niego będę wrzucał te filmy. Otóż tak, jak macie w tytule, niedawno otworzyłem właśnie swój sklep. Jest to mały sklepik, póki co sprzedaję głównie na OLX-ie i Allegro. Jest to sklepik z grami. Póki co są to gry raczej troszkę starsze, ale też w przyszłości nowsze tytuły także się pojawią. No i tak, ogólnie nie jestem pewien, jak będę chciał prowadzić te filmiki. Pewnie będę chciał tutaj ogólnie pokazywać mniej więcej, jak ten sklep tutaj będzie funkcjonował, jakieś pakowania paczek lub to, jaki nowy towar pojawia się na sklepie. Też będzie to niejako taka mała autoreklama. Też od razu Was w sumie mogę zaprosić na sklep. Tutaj akurat na OLX-a możecie znaleźć na moim kanale link. Teraz właśnie Wam się wyświetla na ekranie, gdzie możecie go znaleźć. No i możecie sobie kupić jakieś fajne gierki. No i co? No i tak to mniej więcej będzie wyglądać. Póki co mówię, ten asortyment jest niewielki, cały czas jest <laughs> dodawany, asortyment jest powiększany. Tutaj co chwilę gdzieś tam jakieś nowe gry dochodzą. Tu akurat też mogę Wam fajne gierki polecić. Ostatnio przyszły gry na PSP. Mamy choćby Patapony, God of War, Clash of Titans czy MediEvil. Bardzo fajne gierki. Polecam, jeśli ktoś nie ma, ktoś ma PSP, chciałby zagrać, to fajne są to tytuły. No i cóż, też pewnie ponagrywam jakieś odcinki związane z samym taką zapleczem, jak to wygląda, jakie prowizje, jak to wszystko ogólnie mniej więcej funkcjonuje. Chociaż to pewnie zrobię w przyszłości, bo póki co <laughs> zaczynam i jeszcze chcę tutaj sobie to wszystko jakoś tam uporządkować, aby wszystko, powiedzmy to, jakoś funkcjonowało. No i cóż, napiszcie, co byście chcieli w ogóle zobaczyć. A mówię, pewnie jakieś unboxingi z nowych gier się pojawią, to co się będzie pojawiać na sklepie. I póki co tak to będzie wyglądać. Ten filmik to będzie takie krótkie wprowadzenie. I cóż, ja dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i do zobaczenia.